Firmy często kupują systemy C R M, uruchamiają i nagle po około trzech miesiącach okazuje się, że uwaga, nie zgadniecie, system nie działa prawidłowo. Prawda jest taka, że bardzo często to nie system zawodzi, tylko wdrożenie. Dlatego w tym odcinku rozrysuję i pokażę, jak uważam, że powinno wyglądać prawidłowe wdrożenie. Kanał ten napędza linia wdrożeń narzędzi I T w Sellwise, której zadaniem jest wybrać i wdrożyć odpowiednie narzędzia dla Twojej firmy. Cześć, witam Cię serdecznie w programie WiseTools. Bardzo często spotykam się z tym, że w mojej ocenie taki kluczowy błąd, jaki jest popełniany przy wdrożeniach, to koncentracja na technologii, ustawieniu, tym, żeby system był uruchomiony, żeby działał, a pominięcie trochę szkoleń i tego, żeby on rzeczywiście zajął bardzo ważne miejsce w firmie. Dlatego dzisiaj postaram się pokazać i rozrysować, jak ten proces powinien wyglądać, jak połączyć aspekty systemowe, technologiczne z procesami oraz z ludźmi, bo to przecież oni koniec końców będą w tym systemie pracować. W takim razie do dzieła. Na ekranie widać już teraz Miro. Tutaj ja sobie dopasuję mikrofon, bo Klaudiusz mnie prosił, żebym go tak podsunął, żeby było lepiej słychać i żebym tak nie krzyczał. Chyba o tym też mówił. Ale dobra, do dzieła. Na ekranie widać już Miro, wdrożenie. I teraz uwaga, co to jest wdrożenie? Przede wszystkim, uwaga, to jest przejście z punktu A, gdzie, uwaga, nie mamy C R M albo mamy źle działający, do punktu B, czyli uwaga, C R M jako centrum dowodzenia. I teraz, co mam na myśli, mówiąc, że C R M to jest centrum dowodzenia? Tutaj nie mamy C R M-a, bądź mamy źle wdrożony, niedopasowany, nie wiem, mamy Excela. Co to znaczy, że, że źle dopasowany albo niedziałający? To znaczy, że nie mamy odpowiednich metryk, nie jesteśmy w stanie wyciągnąć dobrych danych, nasi handlowcy nie pracują, to po prostu nie działa, nie funkcjonuje, jest drogim notatnikiem, bądź nie mamy go. Co to znaczy, że C R M jest centrum dowodzenia? To znaczy, że C R M służy do prowadzenia sprzedaży i to jest bardzo ważne. Jej prowadzenia, a nie jej raportowania, nie uzupełniania systemu, nie dodawania danych, bo menadżer o to prosi. Czyli wchodzi rano handlowiec do pracy, uruchamia C R M-a, widzi swój cały pipeline, widzi swoje zadania, widzi klientów, widzi miary, cele, wie dokąd zmierza, wie co ma danego dnia robić. I to jest bardzo ważne, a jego codzienna praca jest realnie po prostu raportowaniem. Jak on pracuje, to system automatycznie to wszystko raportuje, nie musi wypełniać żadnych Exceli, nie musi robić dodatkowych raportów. To ja rozumiem, że to jest C R M jako centrum dowodzenia i do tego będziemy dążyć. I teraz jest cały proces, który spowoduje, że ten C R M rzeczywiście będzie centrum dowodzenia. I teraz uwaga.
Celowo, żeby ten odcinek pokazał dokładnie, czym jest wdrożenie, na potrzeby tego odcinka ja celowo pomijam cały element analityczny, czyli jak rozpoznajemy procesy, jak dochodzimy do tego, jak wybieramy system. Pomijamy to na potrzeby odcinka. Ten odcinek jest tylko po to, żeby pokazać Ci, czym jest wdrożenie i dlaczego uważam, że jest ono realnie czynnikiem sukcesu, dlaczego uważam, że jest ono tak ważne i jak powinno wyglądać. Zaczniemy trochę, że wyrysujemy ten kręgosłup, omówimy ten proces, a potem pokażę, gdzie są najczęstsze błędy i na co trzeba zwrócić dużą, dużą uwagę. Teraz tak, po pierwsze, tutaj numer jeden to przygotowanie. I teraz, co mam na myśli przez przygotowanie? To tutaj odbywają się te bardzo ważne rzeczy. No bo zobaczcie, w tym momencie powinniśmy zgromadzić, warsztat zanim warsztat, dokumenty wszystkie, procesy, zasady, nie wiem, jak są to jakieś procedury, kluczowe informacje, jakiekolwiek będą, strukturę, to wszystko powinniśmy na tym etapie rzeczywiście mieć, zgromadzić. Następnie to jest etap, na którym trzeba zrobić po prostu warsztat przedwdrożeniowy. I teraz na tym etapie ustalić kilka bardzo ważnych rzeczy. Bardzo ważnych wręcz dla całego wdrożenia. Uwaga, jeden, role we wdrożeniu. Bo co się okazuje? Okazuje się, słuchajcie, że handlowcy mają konkretną rolę w trakcie wdrożenia. Oni muszą brać udział w projektowaniu, niektórzy. Potem wszyscy muszą brać udział w rozpoczęciu, w testowaniu, potem w rozpoczęciu pracy w systemie. Potem muszą mieć konkretny czas w każdym tygodniu, żeby uczyć się, rozwijać, przechodzić przez rzeczywiście ten proces zmiany. Oni muszą być na to gotowi. Menadżerowie muszą być gotowi na to, że będą z tym zespołem handlowym pracować. Zarząd musi być gotowy na to, że w tej firmie zachodzi proces zmiany, muszą to wspierać, muszą być gotowi też na to, co oni chcą widzieć, jakie raporty, więc każdy musi zrozumieć, że ma swoją rolę w tej hierarchii i w tej układance względem wdrożenia systemu. Plus potrzebny jest admin, plus potrzebny jest P M, tak? Jeszcze dodatkowo musimy wyznaczyć ad, nie admina, tylko admina, admina i musimy wyznaczyć project managera po stronie klienta. Dodatkowo musimy ustalić chociaż częściowy harmonogram, jak to wszystko będzie się odbywać w czasie. Zazwyczaj w tym momencie harmonogram jest już znany, ale jak on się będzie odbywał w czasie. I teraz uwaga, jeżeli to wszystko ustalimy, to przechodzimy do etapu budowy. I oczywiście każdy może to powiedzieć, Filip, ale to się robi zupełnie inaczej. Warsztat tu, tam. Prawdopodobnie każdy może mieć swoje podejście, swoją metodologię. My mamy swoją wypracowaną na, no dobrze, już ponad stu dobrze ponad stu wdrożeniach przez ostatnie trzy lata i cały czas analizujemy ten proces i cały czas go w zasadzie poprawiamy. I teraz budowa. Co się odbywa w trakcie tej budowy? I teraz to bardzo ważne, bo ona jest wręcz kluczowa dla powodzenia wdrożenia, no bo to na niej to wszystko się opiera. Tutaj są warsztaty procesów. I teraz tak, to jest bardzo ważne. Zobaczcie. Ktoś może powiedzieć, no ale Filip, przecież te procesy my mamy już spisane, tu nie potrzeba robić warsztatów. Nic bardziej mylnego. Oczywiście, że potrzeba. Dlaczego? Spisane dzisiaj przez ciebie procesy, nieważne, czy one są w Kanbanie, czy one są notatką, czy one są w bullet pointach, czy one są w genialnych flowchartach w Miro bądź innym narzędziu. Siłą rzeczy trzeba je przełożyć na język danego systemu. Trzeba je przełożyć na to, jak to ma wyglądać w tym konkretnym systemie. Jakie pola, jakie zadania, jakie etapy, ile tych lejków, podprocesy, ofertowanie, współpraca z innymi działami. To wszystko trzeba rozrysować i rozplanować, jak przepływ tego wszystkiego ma działać w tym konkretnym systemie. Źródła leadów, skąd one mają wchodzić, jak ma działać prospecting, kiedy, jakie K P I, co mierzymy. Tutaj potrzebne są warsztaty procesów, żeby to wszystko zrobić. Następnie jest też budowa, odzwierciedlenie tego. Są testy. Zobaczcie, jest przygotowanie danych do importów. To jest niezwykle istotne. Te dane trzeba dopasować, te dane trzeba przygotować. Tutaj jest zazwyczaj admin ma swój warsztat, żeby już poznał model zarządzania tym systemem. Potem są robione jakieś poprawki do tych testów i na końcu jest bardzo ważna rzecz. Odbiór systemu. My bardzo często nie pracujemy w taki sposób, że mamy, nie wiem, na końcu protokół, system jest odebrany, został zbudowany prawidłowo, a potem już nic w nim nie zmienimy. Uważam, że jak wspominałem na początku, to jest proces i do momentu, jak się to nie wydarzy, uważam, że w całym tym procesie cały czas będą potrzebne zmiany, co zaraz Wam pokażę jeszcze. Do tego będziemy wracać, jak to ten cały rysunek powstanie. Jak już wszystko zbudujemy, jak już będzie ten odbiór, który jest bardzo ważny, to wtedy zaczynamy szkolenia. I teraz uwaga, zaczynamy szkolenia, możemy ym, nazwać szkolenia testy środowiska. I teraz jest taki moment, zobaczcie, kiedy tutaj robimy dopiero kick-off zespołu handlowego.
To jest moment, żeby pokazać zespołowi handlowemu, hej, będzie C R M, robimy kick-off, otwarcie, poznanie zespołów nawzajem, omówienie tego, co się będzie działo, przygotowanie ich na ten proces zmiany. Uważam, że to jest idealny moment, kiedy należy to zrobić. Następnie odbywają się szkolenia, nazwałbym ich ze środowiska. Oni mają je poznać. Oni mają potem zrobić coś, co nazwę testy handlowe. Dlaczego? Oni tu mają pozakładać sztuczne szanse, oni mają zobaczyć przepływ tych procesów, oni mają to ocenić. I teraz uwaga, w niektórych zespołach to się już dzieje szybciej, szczególnie w mniejszych zespołach. Zespoły biorą udział w budowie systemu. Jeżeli są większe zespoły, bardziej rozproszone, to jest wyznaczany zespół, który bierze udział w testach, w budowie, przygotowywaniu danych, natomiast szkolenia i testy środowiska są przy, wy, wy, wykonywane już zespołem handlowym. I teraz te testy handlowe są ewentualnie robione jeszcze poprawki, poprawki do systemu. I tutaj bardzo ważna rzecz. Jak to zostanie zrobione, to zaczynamy szkolenia i praca w systemie. I zobaczcie, to jest w ogóle absolutnie ważny element szkolenia, praca w systemie. I teraz uwaga, szkolenia, praca w systemie, czyli to jest ten moment, w którym oni rozpoczynają pracę. Start pracy w systemie. Tutaj oczywiście jak te dane były przygotowywane, to tutaj powinien być w międzyczasie zrobiony import. O właśnie, tu powinienem dodać, zobaczcie, poprawki. I tutaj zazwyczaj, widzicie, zapomniałem, tutaj zazwyczaj powinien się odbywać import danych, żeby już one były wszystkie gotowe w systemie, jeżeli on jest przewidziany. I teraz uwaga, zobaczcie, to start pracy w systemie. I teraz na przestrzeni ostatnich lat zauważyliśmy, że to jest absolutnie newralgiczny moment praktycznie w każdym wdrożeniu. I teraz niezadbanie o to, że oni wystartowali w systemie, tylko na przykład kolejne, kolejne spotkanie za, nie wiem, tydzień, to jest w ogóle błąd błędów i wręcz w ogóle dramat. Zauważyliśmy, że absolutnie to jest newralgiczny punkt. Dlatego to jest bardzo ważne, żeby tu zrobić, ja to nazywam kluczowy tydzień. I teraz, co to znaczy kluczowy tydzień? To znaczy, że tutaj jest przez tydzień warsztat pierwszy, potem jest warsztat drugi, Dzień po dniu, każdego dnia, tak? Kluczowy tydzień. Tu jest wtorek, tu jest środa, tu jest czwartek. Zobaczcie. I lecimy. I po drodze. I teraz każdego dnia, każdego dnia uważam, że powinno się odbywać na pewno Q and A, na pewno sprawdzenie działania, na pewno poprawki procesów, gdy trzeba, na pewno wsparcie, wsparcie, y, zespołu, na pewno raporty. I teraz bardzo ważna jest tutaj jedna rzecz. Rola menadżera. Dlaczego? Dlatego, że w całym tym tygodniu ten menadżer jest kluczową osobą, która będzie w stanie zapewnić, bo tutaj jeszcze wejdzie zapewne warsztat czwarty i ten menadżer tutaj będzie w stanie zapewnić rzeczywiście prawidłowe działanie tego. I oczywiście można te warsztaty dowolnie modelować w zależności od wdrożenia. Ja nie będę wchodził w szczegóły, bo one już są silnie rzeczywiście know-howem naszym, jak my to robimy, ale uważam, że absolutnie bez tego to się po prostu nie ma prawa udać, jeżeli nie ma odpowiednio, o, o, nie będzie to odpowiednio zadbane, tak? I oczywiście w zależności od zespołu to może być cztery warsztaty, to może być tydzień, to mogą być kluczowe dwa tygodnie. Jeżeli masz zespół, który nie pracował na przykład nigdy w systemie C R M, jest zespołem doświadczonym i mało technologicznym, tak, to wtedy to może być dłuższy czas. I teraz uwaga, po tym kluczowym tygodniu idziemy dalej. Tu jest jeszcze potem, dajemy chwilę oddechu, jest Q and A. To tutaj są robione raporty, to tutaj są jeszcze warsztaty menadżera i dopiero jak to się wszystko skończy, to my sobie przechodzimy, słuchajcie, dalej do kolejnego etapu, który nazwamy utrwalenie i rozwój. I teraz w tym etapie, po chwili oddechu, możemy, i ja uważam, że to jest bardzo ważne, żeby zrobić taki pierwszy audyt działania. Czyli tutaj zespół wdrożeniowy powinien mieć swoje raporty ustawione w systemie, powinien sprawdzić, jak zespół pracuje, jak menadżer pracuje, czy procesy wszystkie prawidłowo funkcjonują, czy wszyscy wiedzą, jak obsłużyć, czy nie ma żadnych braków, czy wyniki realne są zgodne z tymi, które są w C R M-ie, czy liczby pokazują to, co się rzeczywiście tam dzieje. I to jest bardzo ważne. Następnie po tym audycie powinna być ewidentnie w mojej ocenie Q and A i praca z menadżerem.
Nad tym, jak on ma pracować z zespołem, jak on ma z nimi rozmawiać o tym, jak ma ewentualnie robić poprawki. Potem powinna być jeszcze praca nad rozwojem, czyli jeżeli cokolwiek trzeba dobudować, inne automaty, więcej raportów, może poprawić coś w procesie, uaktualnić, pomóc ludziom, dać jakieś konkretne triki. I ostatnia rzecz, triki mam na myśli inne ułożenie zadań, wskazanie krótszych ścieżek. Kiedy oni mają już opanowany fundament, to w tym momencie warto dołożyć trochę więcej. Warto pokazać im, że tym systemem w niektórych miejscach można się naprawdę ciekawie bawić, szybciej pracować, zrobić coś inaczej. To jest bardzo ważne. I teraz ostatnia rzecz, która tu powinna się działać, to praca nad rutynami. Rutyny rozpoczęcia dnia, rutyny zakończenia dnia, rutyny czyszczenia lejka, czyli konkretne procesy, które robimy na wejściu, rozpoczęciu dnia, na wejściu do firmy, na wyjściu z firmy, na koniec tygodnia, rutyna menadżera, jeżeli chodzi o czyszczenie lejka. Tutaj warto się nad tym skoncentrować i to poprawić. I jak to wszystko mamy, to warto podejść do zakończenia. I tutaj my akurat stosujemy taki model, że po prostu dajemy podsumowanie, oczywiście, podsumowanie plus wskazówki na przyszłość, na co zwrócić uwagę. I zazwyczaj określony czas po wdrożeniu powinno się coś takiego odbyć jak weryfikacja powdrożeniowa plus ewentualnie kolejne kroki, wsparcie, rozwój systemu, wdrożenie czegoś dalej. I teraz bardzo ważne jest to, żeby ten cel był rzeczywiście spójny już praktycznie z tym zakończeniem. Czyli tu powinniśmy, ten proces powinien mieć konkretne, uwaga, cele do zrealizowania. Nie może być celem to, że mamy C R M jako centrum dowodzenia. Celem jest to na przykład, że zespół pracuje, że wszystkie procesy są w tym systemie. Celem jest to, że ym, wszystkie lidy trafiają do systemu, tak? Celem jest na przykład to, że wszystkie oferty są generowane w systemie C R M, czyli rozwiązywanie konkretnych problemów powinno być naszym celem. Bardzo ciężko jest określić na koniec wdrożenia, czy został zrealizowany cel wysokopoziomowy typu podnieść skuteczność sprzedaży. W mojej ocenie to się da określić po dwa, trzy, cztery miesiące po zrealizowaniu tego procesu, czyli na weryfikacji bądź później, podsumować cele takie matematyczne, ale cele konkretne to wdrożenie ewidentnie powinno mieć. I teraz uwaga, w mojej ocenie gdzie są najczęściej popełniane błędy. Po pierwsze, pierwszy błąd, który możemy określić, zobaczcie, całe to wdrożenie trwa zazwyczaj od trzech do sześciu miesięcy w zależności od firmy, tak? Ale zobaczcie, ten cały proces trwa trzy do sześciu miesięcy, a tutaj rozpoczęcie pracy zazwyczaj to jest sześć do ośmiu tygodni. Czyli ile? Zamieńmy to na półtora, półtora do dwóch miesięcy, czyli miesięcy. Czyli, uwaga, start pracy jest mniej więcej w połowie całego procesu. I to jest bardzo ważne. A pierwszy błąd, jaki bym powiedział, to jest właśnie taki. Co to znaczy? To znaczy, tutaj sobie na czerwono zróbmy błąd. Pierwszy błąd to jest dziewięćdziesiąt procent czasu na system, tak, a dziesięć procent na szkolenia. To jest bardzo częste. Ja wiem, ktoś powie, że nie, Filip, ty się mylisz, to już jest coraz rzadziej. Ale ja bardzo często dalej spotykam na rynku ten błąd. dziewięćdziesiąt procent czasu na system, dziesięć procent na szkolenia, czyli system jest zbudowany, no to teraz zrobimy trzy cztery spotkania z zespołem, wytłumaczymy im, jak pracować. To jest błąd. Te szkolenia, jak widzicie, powinny być rozłożone na określony czas. Powinien być cały proces zmiany. Powinni ci ludzie mieć czas na to, żeby tą zmianę przejść i powinni być też uczeni, dlaczego i w jaki sposób mają pracować w systemie, a nie jak obsługiwać system. Bardzo ważna różnica, prawda? Dalej, kolejny błąd, zobaczcie, on jest bardzo często tutaj i ja go umieszczę w tym miejscu, żeby to było widać. Tutaj. Brak ról, brak ról, nie są wyznaczane role, nawet P M A wdrożenia nie ma. Drugi bardzo częsty błąd to na tym etapie jest robiony kick-off. Zobaczcie, kiedy my mamy kick-off praktycznie po dwóch miesiącach bardzo często, to tutaj, tutaj mamy kick-off, zobaczcie tu ten żółty, to tutaj często jest robiony kick-off. Dlaczego uważam, że to jest błąd? Dlatego, że kick-off robimy na przykład w styczniu i mówimy, słuchajcie, w tym roku wprowadzimy system C R M. I teraz importy bądź budowa, dogadanie się co do procesów, ich mapowanie trwa i nagle okazuje się, że my wracamy do tematu systemu, jeżeli chodzi o ludzi, w kwietniu. Kiedy już minął kwartał, zaczął się kolejny, to my wracamy do nich i mówimy, słuchajcie, pamiętacie ten kick-off, co był w styczniu? To teraz jest ten C R M właśnie. W mojej ocenie to błąd. Nie uważam, że warto to wtedy robić. Wtedy uważam, że warto wyznaczyć konkretny zespół, zrobić warsztat przedwdrożeniowy, a kick-off zrobić wtedy, kiedy od razu ich w ten system możemy wprowadzić, pokazać to środowisko, rozpocząć te szkolenia. To jest, uważam, że to jest kolejny, kolejny błąd. Następny błąd pojawia się tutaj.
Na czym on polega? Bardzo często są odbiory i w ogóle jeszcze protokół. I uwaga, powiedziałbym oczywiście, możesz powiedzieć, ale Filip, no wiesz, musimy mieć dokumentację, musi być tak, zgadzam się, dokumentacja, musi być projekt, podsumowania warsztatów, ja się zgadzam. Procesy, wszystko super. Ale uwaga, bardzo często spieramy się z tym, z niektórymi klientami. W momencie, kiedy oni mówią, no dobra, po budowie ma być protokół, wiesz, system jest zbudowany, koniec, nie ma zmian, podpisujemy protokół, potem tylko szkolenia i koniec. Ale nagle się okazuje, że w tych kolejnych dwóch, a nawet czasem trzech miesiącach szkoleń, kiedy ludzie zaczynają pracować, świat się zmienia, idzie do przodu, potrzebne są drobne zmiany. Okazało się, że to, że my zakładaliśmy z zespołem wdrożeniowym, że tak ten proces będzie wyglądał i na tamtym etapie było to super, nagle jak weszło na tak zwaną produkcję, okazało się, że drobnych zmian trzeba dokonać, drobnych korekt. I teraz mamy ten protokół, system był odebrany, mamy dokonać tych korekt, to trzeba będzie znowu podpisywać protokół, trzeba wyrazić zgodę na dokonywanie korekt. Bez sensu, to jest po prostu strata czasu, jest irracjonalne, uważam. Dlatego ja osobiście uważam, że to jest błąd. Powinno to być na zasadzie warsztatu procesów. Mamy zbudowany system w wersji podstawowej, w wersji takiej fundamentalnej oczywiście, a potem w trakcie tych szkoleń jeszcze pewnych dokonań, pewnych zmian możemy jak najbardziej dokonywać. Te procesy mogą się lekko jak najbardziej zmieniać, tak żeby rzeczywiście na zakończenie już mieć podsumowany cały system, a nie tylko odwzorowane w nim procesy. I teraz kolejny błąd, który się pojawia, to pojawia się tutaj. I też kiedyś my go, muszę przyznać, naprawdę popełnialiśmy. Rozpoczynała się praca w systemie i nikt tego specjalnie start pracy. Nikt tego specjalnie nie, nie nadzorował, nie? No dobra, rozpoczęła się praca, super, menadżer nie był do końca przygotowany, nie wiedział, że to będzie nefralgiczny moment. W zasadzie no to my mieliśmy jedno spotkanie, potem po tygodniu na przykład drugie, okazywało się, że ludzie nie pracują, byli zdezorientowani. I bardzo szybko zaczęliśmy analizować te przypadki i doszliśmy do wniosku, że to jest przecież nefralgiczny moment praktycznie każdego wejścia w system, każdego wdrożenia. I szybko zapobiegliśmy temu i zaczęliśmy wdrażać, słuchajcie, właśnie ten kluczowy tydzień. Można to też nazwać sprintem tygodniowym, jak chcecie, ale bardzo ważne jest to, że po starcie pracy spotkania są codziennie, dzień po dniu, a uwaga, menadżer jest postawiony Nazwałbym to w tryb awaryjny. On wie, że w tym tygodniu ma mieć minimalną liczbę rzeczy, które go odciągną od zespołu, od systemu. Ma być cały czas do dyspozycji zespołu, ma ich wspierać, ma im pomagać, ma odpowiadać na pytania, ma być permanentnie w kontakcie z zespołem wdrożeniowym, bo to jest kluczowy element całego tego procesu. I tu jest bardzo popełniany ten błąd, że ten start pracy jest po prostu traktowany w zasadzie, no dobra, wystartowali pracę, niech pracują, tak? I uwaga, ostatni błąd to jest taki, że nie ma przygotowania do rozwoju. Czyli uwaga, jest jakieś zakończenie wdrożenia, no może jest jakiś admin, tak, bardzo często jest szkolony, nie, wcale nie mówię, że nie, w różnych wdrożeniach i teraz super, nie ma przygotowania do rozwoju, to znaczy admin, no tam dodaje użytkowników, ewentualnie zabiera dostępy, menadżer, no to ma te procesy, no przecież firma zbudowała, ludzie pracują, super. Ale uwaga, co się dzieje w momencie, kiedy biznes się zmienia, proces się zmienia, życie się zmienia, klienci się zmieniają. Permanentnie praktycznie system pod tym kątem w wielu aspektach musi być otwarty. Biznes musi, system musi reagować szybko w stosunku do biznesu. Biznes potrzebuje zmian w procesie, proces powinien w systemie się zmienić. Dlatego bardzo często też systemy degradują się po pół roku, roku od wdrożenia, bo one upadały, one nie odzwierciedlały rzeczywistości, zaczynała się po prostu równia pochyła. Tylko tu jest bardzo ważny element, żeby przygotować tych ludzi na to, co się będzie działo w przyszłości, żeby oni byli w stanie tym systemem zarządzić i w razie czego go zmieniać. Z mojej strony, jeżeli chodzi o wdrożenie, to wszystko. Mam nadzieję, że to jest w miarę dobrze rozrysowane, że to zrozumiałe, że udało mi się to wyjaśnić, jak taki proces dojścia z punktu A, czyli nie mamy C R M, do punktu C R M jako centrum dowodzenia w mojej ocenie powinien wyglądać. To są nasze doświadczenia ostatnich lat. Chyba muszę przyznać, że dawno w filmie tak dużo nie pokazałem, jak my pracujemy, jak my to robimy. I teraz, jeżeli stoisz dzisiaj przed wyborem systemu C R M, przed wdrożeniem, przed wyborem firmy wdrożeniowej i, i, i zainteresował Cię ten proces i chcesz porozmawiać, to pod tym filmem jest link do bezpłatnej konsultacji. Wystarczy się zgłosić, a ja albo ktoś z mojego zespołu umówimy się z Tobą na spotkanie, porozmawiamy o Twojej konkretnej sytuacji i opowiemy więcej o tym procesie i jak on może u Ciebie wyglądać. Dzisiaj z mojej strony to wszystko. Bardzo dziękuję. Jeżeli ten film był dla Ciebie wartościowy, daj łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to subskrybuj i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!